Drugi dzień łażenia od 6 rano. Na polach nic. Jestem teraz w lesie. Świeżego dalej nie ma, ale przynajmniej jakiś tam szpicer się trafił. Czy coś innego dziwnego. O, to nie szpicer, bo widzę, że ma róże. To musi być druga główka. Ale coś za dziwoląg. Mełkus pierwsza klasa. Długi, kurde, z 60 cm. I tylko chyba ma, no nie chyba, tylko na pewno ma tylko oczniaka. Ale dziwak. Jeszcze takiego nie mam w swojej kolekcji. Kurde, co za pała. Objąć go nie mogę, no z 60 cm jak nic. Ale szydlarz. No, powiesimy go tutaj gdzieś do oceny. Ja pierdzielę. No, jest jakaś nadzieja. A wczoraj 6 godzin w terenie, dzisiaj już też od 6. Pewnie z 10 już będzie. Ze 4 godziny wyłażone. I wreszcie jakiś efekt tego jest. Nawet stary cieszy.